Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem skupimy się na przedyskutowaniu pewnego mitu. W ten mit wierzą nawet ludzie, którzy z racji swojej profesji zajmowania się polityką, na przykład jej opisywaniem, czy komentowaniem oraz komentowaniem i opisywaniem od wielu lat, mimo swojego doświadczenia właśnie w obserwowaniu polityki, wielu ludzi w ten mit wierzy. Tym mitem, o którym chcę mówić właśnie teraz, jest mit tak zwanych wolnych, bądź niektórzy mówią niezależnych, co na jedno by wychodziło, mediów. Czy naprawdę mamy wolne, albo jak chcemy powiedzieć niezależne media? Odpowiedź na to pytanie wbrew pozorom jest szalenie prosta, gdyż należy zacząć od tego, że na każdą działalność potrzebne są pieniądze. Najczęściej bywa tak, że jeśli ktoś, zaczniemy od początku, zaczyna jakąś działalność polityczną, to tych pieniędzy nie ma przy sobie za dużo albo nie ma ich prawie wcale. W związku z tym musi je jakoś zdobyć. Uczciwą pracą zdobędzie się jakieś pieniądze, niemniej jednak najczęściej nie są one wystarczające, aby zacząć na szerszą skalę jakąś działalność informacyjno-agitacyjną potrzebną do działalności politycznej. Nawet w dzisiejszym świecie działa to tak samo, gdyż jak widzimy na przykładzie wielu kanałów, tego kanału włącznie, przebijanie się nowych twórców czy ludzi z nowymi treściami na dzisiejszych platformach internetowych jest bardzo trudne. A jeszcze przy okazji można ich zawsze bardzo łatwo przyciąć liczbowo. Tak jak się to zdarza i tutaj, albo można im dawać zakazy publikowania filmów na jakiś czas, co się zdarzało i tutaj. Dlatego też przypominam Państwu, że pod tym samym imieniem, czyli Deuteroniusz, jestem też na Rumblu i tam Państwa zapraszam, gdyż tam nie przycinają, przynajmniej jeszcze i oby dalej nie przycinali. Niemniej jednak wracamy do tematu wolnych mediów. Już sami widzimy, że z tą wolnością tych mediów nie jest tak prosto i tą ich niezależnością. Trzeba pieniędzy, a jeśli trzeba pieniędzy, no to w takim razie ktoś musi nam ich użyczyć albo musi nam je dać. W związku z tym potrzebujemy mecenasa.
A była taka piosenka właśnie barda polskiej muzyki popularnej, działającego od mniej więcej 1985 roku, pana Kazika Staszewskiego, w której był taki fragment oddający tak naprawdę wszystko w tej kwestii. Mecenas daje złoto, mecenas wymaga. W związku z tym, skoro mecenas daje złoto i mecenas wymaga, to tyle po naszej wolności. Żebyśmy dostawali środki na kontynuowanie naszej działalności informacyjno-agitacyjnej, musimy przynajmniej być w zgodzie z naszym mecenasem. Jeśli jesteśmy pod względem sumienia i naszych poglądów w kompletnej zgodzie z naszym mecenasem, co się może też zdarzyć, no to jest w sumie dla nas bardzo wygodna sytuacja, ale nie możemy nazwać naszych mediów, które prowadzimy, mediami wolnymi. W związku z tym już sami widzimy, jak to z tą wolnością medialną jest. Należy także przypomnieć, że ten problem nie jest nowy, gdyż nawet wielu z naszych polityków słynnych, których obecnie cenimy, mniej lub bardziej zasłużenie, tacy jak na przykład uznawany za jednego z ojców niepodległości obecnego państwa polskiego pan Józef Piłsudski, za młodu też musiał brać od kogoś pieniądze. Był austriackim agentem. Dlatego później, jak doszedł do władzy, to wszystkie te archiwa i dokumenty albo zniszczono, albo schowano, gdyż nie chciał mieć wojny na teczki. Sam miał pod tym względem sumienie nieczyste. A chociażby tylko dlatego, że na początku potrzebował pieniędzy na swoją działalność właśnie informacyjno-agitacyjną, gdyż nawet głupie ulotki kosztują, wszystko kosztuje. Problem ten dotykał i dotyka wszystkich działaczy na wszystkich szczeblach, więc potrzebny jest mecenas, albo byśmy nazwali sponsor, czyli na jedno wychodzi. I tutaj akurat chcę się odnieść do sytuacji, która miała miejsce jakiś czas temu, że poprzednia sekretarz Światowej Organizacji Niezdrowia i Choroby, czyli WHO, stwierdziła wprost, pani pochodząca z Korei, że WHO ma sponsorów, a oni mają swoje preferencje. Parę lat temu poczuliśmy ich preferencje, tych sponsorów, kiedy wielu z nas w wielu krajach, w wielu miejscach było zmuszanych do wzięcia jakichś substancji, które uchodziły za medykamenty, przynajmniej przez jakiś czas. No i wielu ludzi było właśnie zastraszanych, by je wziąć, czy nawet wyrzucanych z pracy, albo zwyczajnie, jeśli nie wyrzucanych z pracy, to mocno szykanowanych i im bardzo mocno ubliżano. Bo sponsorzy Światowej Organizacji Niezdrowia i Choroby, czyli WHO, mają swoje preferencje. Widzimy już, jak działa zasada mecenas daje złoto, mecenas wymaga. Jest to tak jak w tej piosence. Czasami rzeczywiście sztuka różnego rodzaju przekazuje prawdy najlepiej, jak tylko możliwe. W związku z tym sami widzimy, że z tymi wolnymi mediami to jest tak jak z gazem doskonałym. Gaz doskonały istnieje tylko w teorii, spełnia równanie Clapeyrona, a gaz rzeczywisty się tak nigdy nie zachowuje, ponieważ ma inne właściwości niż gaz doskonały. Są tam oddziaływania między cząsteczkami w praktyce. Dlatego powodują trochę inne zachowanie się tego gazu, niż powinien się zachowywać gaz doskonały. Tak samo jest i z wolnym rynkiem. Jest to tylko pojęcie modelowe do rozważań w teorii ekonomii. W praktyce nigdy żaden rynek nie jest do końca wolny, gdyż zawsze są jakieś regulacje, gdyż być muszą, albowiem zawsze poruszamy się w jakichś granicach. Dlatego z wolnymi mediami jest tak jak z wolnym rynkiem czy z gazem doskonałym. Istnieją w teorii, w praktyce nie istnieją. Uzbrojeni w tą wiedzę, idziemy naprzód, oto mądrzejsi i odporni bardziej na manipulacje. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.